Dzień dobry, naszym gościem jest dzisiaj pan Jakub Borowski, główny ekonomista Banku Credit Agricole Bank Polska. Witam. Dzień dobry. 3 lipca Rada Polityki Pieniężnej podejmie decyzję odnośnie stóp procentowych wsparta dodatkowo najnowszą projekcją inflacji i wzrostu PKB. Czego spodziewa się pan po tej decyzji? Czy rada ponownie obniży stopy procentowe o 25 punktów bazowych, czy może będzie to głębsze obniżka o 50 punktów? I czy należy spodziewać się, że rada definitywnie ogłosi zakończenie cyklu stóp procentowych? Spodziewam się wciąż z naciskiem na słowo wciąż obniżki stóp procentowych o 25 punktów bazowych, to słowo wciąż Odnosi się do bieżącej sytuacji rynkowej. Ta globalna wyprzedaż, w szczególności wyprzedaż aktywów na rynkach wschodzących i silne osłabienie kursu złotego jest takim czynnikiem ryzyka dla tej prognozy. No ale argumentów e, e, przemawiających za tym, żeby dalej łagodzić politykę pieniężną, Rada Polityki Pieniężnej ma wciąż sporo. Tym argumentem będą oczywiście wyniki lipcowej projekcji inflacji. E, e, ona będzie nadal pokazywać. Niskie prawdopodobieństwo ukształtowania się inflacji powyżej celu inflacyjnego w średnim okresie. Mamy niski punkt startowy, niską dynamikę PKB, mamy niski punkt startowy, jeśli chodzi o inflację. Mamy wciąż brak sygnałów wyraźnego ożywienia w otoczeniu gospodarczym Polski. Jeśli chodzi o oczekiwania dotyczące cen surowców, cen żywności. One wskazują na to, że prawdopodobieństwo jakiegoś znaczącego wzrostu tych cen w perspektywie najbliższych kwartałów jest niskie. To wszystko składa się na taki obraz, w którym ta projekcja nie pokaże istotnego zagrożenia inflacyjnego w perspektywie najbliższych kwartałów. No i bieżące dane, te bieżące dane również są takim czynnikiem wspierającym tę prognozę obniżki stóp o 25 punktów bazowych w lipcu. Jeśli chodzi o zakończenie cyklu, taka była wyraźna sugestia ze strony Presa marka Belki i, i również sugestia tkwiąca w komunikacie po ostatnim posiedzeniu. Nie myślę, że tego możemy się trzymać. Tu się nic nie zmieniło. E, najprawdopodobniej to oznacza oczywiście koniec cyklu. A czy Pana zdaniem Rada powinna by jednak pozostawić sobie taką otwartą furtkę jeszcze do jakichś ewentualnych dostosowań po wakacjach? No ta otw ta otw otwarta furtka zawsze jest, niezależnie od tego, czy my ją wskażemy e, w sensie werbalnym w komunikacie, czy w wypowiedziach. Rada taką możliwość zawsze będzie miała. Jeśli do września nie będzie sygnałów wskazujących na poprawę sytuacji w strefie euro, a pojawią się sygnały na, wskazujące na jej pogorszenie, czego nie można wykluczyć po ostatnich danych wskazujących na pogorszenie perspektyw eksportów w Niemczech, w Chinach i w Stanach Zjednoczonych. To jest taki sygnał spowolnienia handlu światowego, to oczywiście Rada do, takich, do tego cyklu obniżek stóp procentowych może powrócić, ale dziś nie jest to scenariusz najbardziej prawdopodobny. Wydaje mi się, że te poziomy stóp procentowych one i tak są relatywnie niskie na tle historycznym, relatywnie niskie dla Rady Polityki Pieniężnej, która no, w związku z tym z taką niechęcią będzie podchodzić do do tych dalszych obniżek stóp procentowych. No i jest ten argument bieżący, bieżący związany z osłabieniem kursu złotego. On nie jest spowodowany przez czynniki krajowe. Zmienia się sytuacja w światowym systemie finansowym, w tym sensie, że mamy do czynienia z wyraźnym i najprawdopodobniej trwałym odpływem kapitału z rynków długu i w związku z tym z osłabieniem złotego, które utrzyma się w najbliższych miesiącach. No, ale to też jest ten czynnik zniechęcający Radę do, do obniżania stóp. Jeżeli przyjąć, że taki poziom 4,30 za euro utrzyma się w całym trzecim, drugim kwartale, trzecim kwartale, to by oznaczało osłabienie kwartał do kwartału gdzieś na poziomie 5%, i to już będzie miało istotne przełożenie na, na inflację w perspektywie najbliższych kwartałów. Przy założeniu, podkreślam, że to, że to osłabienie się utrzyma. Rada Polityki Pieniężnej, gdzieś tam w tyle głowy, takie założenie. Yy, może przyjmować. Jeśli chodzi o to najbliższe lipcowe posiedzenie, czy uważa Pan, że rzeczywiście, tak jak to bywało podczas tych ostatnich yy, spotkań Rady, wiadomo było, że yy, ta większość za przeforsowaniem obniżki stóp nie była wielka. Tam często decydował głos prezesa. Myśli Pan, że i tym razem będzie tak, że, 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 że rzeczywiście prezes może zdecydować o tym, że, że w lipcu jednak ta decyzja zostanie podjęta? W czerwcu rzeczywiście mieliśmy do czynienia z większością. Na to wskazuje e, treść. E, Menec opisu dyskusji na tym czerwcowym posiedzeniu, że większość opowiedziała się za tą obniżką, a więc sześciu członków najprawdopodobniej. W przypadku lipcowej decyzji wydaje mi się, że jeśli ona zostanie przegłosowana, ta decyzja o obniżce, to będziemy mieli do czynienia z wariantem 5-5 i to rzeczywiście prezes może przesądzić. Tak jeszcze abstrahując od tego, co powinna zrobić Rada, co Rada robi. Wiadomo, że ekonomiści mają zawsze swoje opinie odnośnie, odnośnie tych perspektyw, jak, jak powinien wyglądać ten scenariusz Pan mówił, że tych argumentów jest dużo w tej chwili. Rada wspomina o tym poziomie adekwatnym, czy pana zdaniem na ten obecny moment i, i, i patrząc, co co się będzie działo, czy stopy procentowe w Polsce powinny być jednak znacznie niższe? Ja uważam, że biorąc, musimy patrzeć na politykę pieniężną w szerszym kontekście. Ten szerszy kontekst powinien uwzględniać to, co się dzieje z kustem złotego, to osłabienie, z którym mamy do czynienia w tej chwili, ale również perspektywę ożywienia w strefie euro. Ja zakładam, że to ożywienie, wyraźne ożywienie, pojawi się w pierwszej połowie 2014 roku, co będzie się przekładać również na sytuację gospodarczą w Polsce, przyspieszenie wzrostu eksportu, zwiększenie wkładu eksportu netto. I w takiej sytuacji, kierując się tą. Perspektywą wzrostu gospodarczego i perspektywą inflacji, bo musimy patrzeć na te kilka kwartałów w przód. Wydaje się, że ten poziom stóp procentowych przy założeniu, że to osłabienie kursu złotego przez jakiś czas nam się utrzyma, wydaje się być adekwatny. Poziom, który uwzględnia tę licową obliczkę o 25 punktów bazowych. Także uważam, że biorąc pod uwagę te prognozy, które przedstawiłem i również to osłabienie kursu złotego, Rada będzie dysponowała mocną argumentacją na rzecz tego, żeby ten cykl na tym poziomie stopy referencyjnej zatrzymać. A później stabilizacja stóp procentowych przez dłuższy czas? No, ten dłuższy czas oznacza kilka kwartałów. Ja się spodziewałem, że ta pierwsza podwyżka stóp nastąpi w marcu. I zresztą dzisiaj, dzisiejszy scenariusz rynkowy, jak popatrzymy na to, jaki scenariusz rynkowy wyceniają stawki FRA, to jest mniej więcej ten scenariusz. Ja się zgadzam z tym scenariuszem, uważam, że że przez dwa, trzy kwartały te stopy procentowe pozostaną na niezmienionym poziomie. I marzec to będzie taki dobry moment. Wtedy poznamy wyniki kolejnej projekcji inflacji, żeby rozpocząć ten ostrożny cykl, czy cykl ostrożnych podwyżek stóp procentowych. Łącznie spodziewam się, że one wzrosną o 100 punktów bazowych w przyszłym roku. Serdecznie dziękuję. Dziękuję bardzo.